Siemanko, z tej strony Mr. Stalincraft, ze mną jest Pitu Pitu. Nie klij mi tu. Na nagraniu wcześniej mówiłem, że ma...
Chuja weź się tato, będę klnął. Chuj, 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 chuj.
Widzicie, to oto mój kurde szwagier niewychowany.
Dobra, przepraszam was bardzo serdecznie.
No. A to jest Infestation War Z, mówimy na to. Angielskie nazwy nie umiem wymówić.
Czekaj, bo mam tutaj te problemy w planie. No, ta lampa mi spadła, czekaj, ze dwóch.
<laughs> O, widzicie, tak jest, Pitu Pitu.
A.
Kurde. Jak coś chcemy nagrywać, to nie. Coś musi przerywać. Gdzie ja jestem? O, dobra. To nie biegnę, to Smallville, lecimy do South Parku, tak? O, dobra. O, już wraca.
<clears throat>
No. Dobra, jest Kid Majonez. Lecimy.
Czołem. Z rosołem.
No. Szwagier, oczywiście Pitu Pitu jest ze Śląska. Powiedz coś tam po śląsku.
No z dupy! Ty wiesz, gdzie jest Śląsk?
No wiem, niedaleko Krakowa.
Ja nie wiem, a ja nie jestem ze Śląska.
No, jak nie? Jak Kraków jest na Śląsku.
Weź się, tato.
Ej, no to trzeba być, kurde, chyba Pitu Pitu, żeby nie odróżniać tych terenów Polski, regionów.
Weź się, tato.
No i co ty masz z tym? Weź się tato, kurde, facet, ogarnij dupę.
Weź się, tato.
Ej nie, no ja ci zaraz przejdę się do ciebie, no idę do ciebie i się, no normalnie to
Ale tato, ja mam gnata, ja cię strzelić.
nie możesz, jak jesteś w mojej grupie. Haha.
Dobra. Ale ja cię wyrzucę z grupy, jak będę przed tobą.
Zobaczymy.
Hehehe.
O, no, o, co tu mamy?
Nie no, żartuję, maniek, szkoda mi amunicji na temat.
<laughs> Zobaczymy. Ej,
<laughs> Chuja jesteś, prawda?
czekaj, powiedz to jeszcze raz, takim głosem.
Jakim?
No, w tamtym, co mówiłeś, szkoda nam miałem amunicji.
Jakim głosem wtedy powiedziałem?
Takim zajebistym, tak jakby, kurde, nie wiem, z Cartoon Network? To tego.
To Roman tak mówił.
Ram.
Roman, wiesz kto to?
Twój wujek.
Nie. Mój wujek nie ma na imię Roman, a tym bardziej go tu nie ma.
No to nie. <laughs> Serio? Czy
To poważnie. Znalazłem jakieś stołki.
LOL.
Ja dziękuję. Ej, na Kropalu?
Jezu, ale możemy tu zrobić romantyczną kolację.
Ej, na Kropalu to ktoś tu może być blisko mnie, tak?
W jakim rekropolu, co?
Jak ktoś pisze na Kropalu.
Nie, proximity to jest blisko ciebie.
No.
Czyli ten zielony.
No.
A global to może sobie pisać z drugiego końca świata.
Ach.
Ha, znalazłem siekierę.
O, siekierkę.
Jebać siekierę.
Właśnie daj mi, weź tam jest siekierkę. Będę ci ją ciął w dupę.
A. Jeszcze jakieś maski to do dupy. Ja mam katanę. Zaraz mi się pewnie popsuje.
No na pewno.
Tak, nadzieję, że nie. Flare gun to do dupy.
Zawsze jesteś popsuty.
Albo wezmę ci kij golfowy.
Tak.
Umiesz grać w golf?
Nie, nie umiem.
Nie umiesz.
Dobra, tu czysto na horyzoncie.
Skrytket bat, to jest chyba do tego. Do smarowania masła.
Chyba ciebie, żeby cię posmarować twój tyłek, włożyć tam kij
Gosie!
od tego szczotkę, no kij od szczotki i heja wiercić i kręcić.
Ha, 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 znalazłem MP7.
Kitujesz.
No, czyli ty są fajne.
Patrzcie, jaki kłam jest.
Muszę wystrzelić duble barela gdzieś w kosmos. Albo wypierdolę to.
Patrzcie, jaki kłamca jebany, kurde.
I ile to ma amunicji? 24, Jezus Maria.
No, jak się podoba taka seria, no nie, już to mówiłem, to jest... Powiem tak. Cicho bądź.
Nie. Mogę ci wziąć wiosło.
Nie, dzięki. Powiem tak, że to jest seria, to jest War Z, które pójdzie do serii Granie z widzami. Jak ktoś chce zagrać ze mną War Z, proszę bardzo, ale mówię od razu, że trzeba zapłacić 19 chyba dolarów, jak się nie mylę. Jak się mylę, to Pit popraw, ale ja się chyba nie mylę, nigdy się nie mylę.
Poprawię cię. Trzeba zapłacić, nie wiem.
No 19 dolarów. Tak.
300 baniek za las i grasz.
Tak, chciałem być. No. <clears throat> I to możecie wybrać sobie różne postacie. Na razie macie takiego pana tutaj, co widać z trzeciej osoby. Mały plecak, różne bronie.
Albo też można kupić za chyba
Wideo recenzja.
$50 konto premium, co można zrobić sobie własny serwer, czy nikt nie wejdzie, ustawić, ile ma być zombiaków, ile co i jak ma być. No. Gdzie to jest? Gdzie ja idę? To Grillu i ta ja. Jest, to jest.
Maniek, jak chcę już być na pełny serwer, tu jest nudno.
No poczekaj, to idziemy do siebie, zrobię cięcie i pójdziemy na inny serwer.
Widzę zombie. Widzę farmę.
Farma twoja.
Crafting. Znalazłem przepisy.
Na ten.
Jakieś po ulite recipe. Recipe.
Czyli na twój placek z tyłka.
Jaki placek? Weź się. Weź się, tato. Maniek, szybko.
No biegnę spokojnie.
Gdzie idziemy, tak w ogóle?
By the way.
Do Clerview. Czekaj na mnie w Clerview.
Serio, no dobra.
Albo chodź w moją stronę, potem razem tam wbijemy. I na pełny serwer w Clerview i robimy Mordor.
A właśnie, gdzie są PvP? W Smallville, w Campus czy w Grillu?
W campus.
Tak. A nie w Smallville? Jak kurde miesiąc temu grałem, to było w Smallville.
No ale oni się tak przerzucają. Smallville na campus.
W Grillu.
Kompost. A my idziemy do Clerview.
A później to burdelu.
Burdel? Ale w burdelu jest burdel.
No, popatrzeć sobie na zombiaczki.
No, tam jest burdel jak chuj. Tam jest tyle zombie.
No niestety jak.
Ale te zombie są krzywe.
No, ale nie... <clears throat> Ale nie chcę spotkać tego. Yeti. No, tu jest Yeti, serio.
Yeti? Co to? O fuck, zombie do mnie biegnie.
Jak oglądałem odcinek War Z z Rokiem, jak tam grał z Grabą i z kimś innym, <clears throat> to mówili tam, że właśnie tam, gdzie ty jesteś, możesz spotkać Yeti. Ale...
Ty, to czego ja go poszukam?
No, albo inne te potwory.
Co on robi?
Jak cię torwie, to cię rozpije przy milion kawałku. Człowieku.
A on też zdycha, jak mu strzała w łeb sprzedam?
Nie.
No to sprzedam ich kilkanaście. Albo kilkaset, jak będzie taka potrzeba.
Nie wiem, nie widziałem go na razie i dobrze, że go nie widzę. Bo bym się totalnie, za przeproszeniem, zesrał w gacie. Bym miał
Maniek, ty masz jakiegoś gnata ze sobą.
anakondę, sajkę i jakiegoś tam shotguna.
No.
Nice.
<clears throat> Więc jestem trochę uzbrojony. Jeszcze co? O, widzę twój znaczek, idzie.
O, ja też to wiedzę. Mogę do ciebie strzelić.
Nie.
No i tak nic nie zrobię.
No właśnie. No. Jest tak, są chyba trzy, nie, trzy rodzaje zombie. Zombie normalne, czyli powoli chodzi i możesz uciec przed nim. Zombie, które szybko biega i nie uda ci się uciec przed nim. I zombie...
Jakbyś spierdalał, to się uda.
No to tak.
Każdym się da dupczyć.
No a trzeci rodzaj to jest zombie wołacz. Czyli polega na tym, że wyje na twoją, jak cię widzi i woła innych zombiaków.
No, on jest przejebany.
No, totalnie. No szwagier, nie widzę cię. Ty tempa pało.
Goń się gorylu, weź się tato.
Oko. No, dobra, jest kit. No patrzcie. Wygląda na to, jakby się kopał przez skałę. O, wychodzi na zewnątrz. Tylko nie widzę tego murzyna, pałę murzyńską. O, jest, jest, pitu, pitu, biegnie, dzielnie. Ciekawe, ile ja tu mam. 6 strzałów.
Prosto z buszu.
O, nie mogę trafić?
A ja zobaczę, czy ci coś zrobię.
To najpierw ja cię trafię.
Strzeliliśmy w tym samym momencie.
Spoko.
Jo, ale ty jesteś brzydki, łe.
Nie, odezwał się.
Dobra, masz tą siekierę.
Dawaj tą siekierkę. Moja. Dobra.
Mogę ci dać jeszcze duble burela.
Nie, dzięki.
Barela. Chcesz takiego dubre burela?
Nie, dzięki.
Z dupy.
Dobra. I tutaj chyba zrobimy krótkie cięcie, czy idziemy do Clearview.
Cięcie na 10 godzin. I robimy przerwę.
Czyli tutaj robimy cięcie, przelokujemy się na inny serwer.
A no właśnie, bo tu mało osób jest. No najpierw sobie opierdolimy to Clearview.
No to nie robię cięcia. <clears throat> Lecimy. No. Jak są lagi, to przepraszam, bo oczywiście coś mi się robi na laptopie. Akurat na tym murzyn ma zjebanego kompa. Jedź pan.
Kto ma zjebanego kompa? Ja mam zjebanego kompa.
No.
Ja cię nauczę, człowieku, wbić tą katanę w dupę i no nie zobaczysz.
No, ci w dupę to wsadzę tą siekierkę. Będziesz miał pitu pitu z dziurą w dupie kolejną. <laughs> Idź mi stąd.
Ej, weź, bo to się chyba psuje. To się psuje.
Tak? Poczekaj, zaraz.
Ile masz procent?
Ja nie widzę, nie. Gdzie ty to masz?
Jezus Maria. Trzymajcie.
No bo dawno nie grałem w War Z. To miesiąc, dwa. Jakoś tak. Więc nie ogarniam co i jak.
Dobrze, dobrze.
Wow, ale laki, przepraszam. No lul, co jest? No.
Roman, wybacz. Dawaj, idziemy się skitrać.
Dobra, ja tu...
Ty, co ty tak z tyłu jesteś?
Tam jest ścięło.
Szlama, zależy się.
Fuck shit. Motherfucker.
BH, BH, szybko. BH! Pozdrawiamy całą ekipę Netforgame.
No właśnie. Pozdrawiam mojego kolegę z klasy Iwana, bo jest w szpitalu. Przeszedł operację chyba nogi, jak się nie mylę.
No to ja też go pozdrawiam i pozdrawiam jeszcze raz całą ekipę Netforgame.
Kogoś jeszcze chcesz pozdrowić? Swoją mamę, tatę, wujka, Romana. Szwagier, czekaj pan. To nie to leczę.
Chuj, to w tamtą stronę. Wiedziałem, że coś poszło nie tak.
No to jest, jak ty mnie kierujesz, to wyjdę. No tak.
Ja cię kieruję. Ty patrz tam, gdzie idziesz ty.
Ja zawsze idę. A nie tak jak ty idziesz na oślep.
Ja mam lornetkę. I widzę intruza.
No, ja też widzę ciebie.
Ja też cię widzę.
Ja mam lepszą lornetkę od ciebie.
Znaczy nie. Ja mam najlepszą na świecie.
Pokazuję na przykład.
O, a ty masz to.
O, Pitu jest ode mnie 40, 70 metrów ode mnie.
No, trafce. Hy. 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 Ale on stęka. Hy.
Big Buster, o. No. <clears throat>
Widzę. Nic nie widzę.
To po ty ślepy jesteś. Kurde. Ty nic nie widzisz. Ślepa.
Widzę zombie. Jezu, boję się.
Jesteś ślepa kiska i tyle.
A ty nie masz kłykciów.
Nie, wcale. Ja mam kły.
Jesteś ciotą.
Tfu, co ja mówię.
Squeakcie?
A może jeszcze dzisiaj się pojawi odcinek z Minecrafta Minigame. Minigame.
Maniek mistrz survivalu. Normalnie Bear Grylls Maniek V2.
Dobra.
Fuck, nie w tą stronę. Idę cię zabić, zombie.
Ja już tutaj nie biegam.
Zombie, chodź tu. Szybko. O, leci do mnie, Boże, ale się stęsknił.
No tu... O, możemy tak zrobić, że... Fajnie.
Że? Że co?
Co?
No. Ciebie też.
Ci tak fajnie słychać było.
Ciebie tak w ogóle przerwało, ale to nieważne.
Takie jakbyś robot. No dobra, palć mi z tym.
O, jakiś boks. Co to?
Powiem...
B92. Chcesz, Mańku? Jest brand new. I kolejny boks. To weź se ty go zbierz, jest w komisariacie.
Idę zobaczyć. Czekaj.
Bo ja już nie mam miejsca.
No i te to mi komisariat.
Tam w celach jest. Oj, tu kolejny.
A co ja jestem, kurde, więź, ten przestępca, czy co?
Maniek, ty przestań. To sobie wydupcę.
A, to jest to.
Drop.
I ten. O, jak fajnie.
Lewo. Uuu, fajny broń.
Ewo 3.
Fajny, fajna. Fajny, fajny broń.
Ty to... A co, już wszystko zebrałeś? Nie.
To B92 jest pusty. I to magazynek do śrubków. To kupa taka. Uj.
A to co tu jest?
Kim jesteś?
Ja jeszcze mam Jericho 9 mm.
Właśnie, ja do tego Jericho mam 3 magazynki. I do Krugera mam 2, to je wystrzelą w zombie.
Ej, tutaj.
Kici też taś.
Ej, tutaj, tu Jericho.
Ile?
Tutaj, amo to Jericho.
Ale do Jericho jest to samo, bo ja też mam Jericho.
No wszystkie trzy. No tutaj, nie wiem, 2 albo 3.
Masz jeden, bo mi zostało teraz 2, bo ja mam tylko 3.
Kilka mi daj.
Razem z tym z bronią. Nie rozumiesz, Maniek?
Dobra.
Ty czekaj, bo ja tam zostawiłem ammo do mojego Krugera, którego mam zamiar właśnie wystrzelać w zombie.
No dobra, spoko, leć pan.
Nie, czy to jest to? Boże, wywaliłem go gdzieś. Maniek zostawił. Ty zombie idzie, patrz, patrz. Patrz, jaką banię dostanie. Nice. Gdzie? Gdzie? O, zrespiły się.
O, kolejne. Kolejna skrzynka.
Zombie.
Kurde, nie mogę wziąć.
Zombie, kici, taś, taś.
Co by tutaj rozpieprzyć?
Kici. Jest kolejny.
Anakondę rozwalę.
Yeah, jeszcze jeden. Yep.
Chodźcie tutaj, gnoje. Nie ruchajcie się tam, kurde.
O kurwa, gdzie ja, co, po co?
Typ jest tutaj. Przede mną, na komisariacie.
Co ty tu chcesz? Latał, a!
Tu latał, kurde.
To był na pewno ty?
No, że był na tym radiowozie.
Na radiowozie czy straży?
Na straży.
Zaczynam.
O. Był tam typek jakiś.
Czekaj, ja go ostrzelę tak prowizorycznie, żeby się bał.
Dobra, idź z lewej, ja z prawej.
Dobra, teraz pewnie już ucieka. Ty, a tam jest chyba kolejny. Nie, to nie gość. W takim razie trzeba wziąć Jericho.
Nie, nie, nie.
O kurwa. Gdzie? Czekaj, bo ja nie wiem, czy
On tam jest, tam jest. Wej. Łeb wystawia.
O, przekuj, ty co on ma? Ale mi wydzwonił mi. Skurwiel. No wyjebał mi.
Co, nie żyjesz?
Weź tą maszynowę i go zabij.
O, mord, gonka.
Tylko daj sobie na ten, na automatyczny, bo ja miałem na pojedynczy.
A tu strzela. Tylko tam jest.
On chyba ma M4.
Dobra. Jezu, weź ogarnij tą. Dobra. Jak się zmienia na te pociski?
XM. Ale to moje MP7 weź. Co tu leży, bo ja tu padłem.
Kurde, on stoi.
15 sekund.
Typa, kurde, nie widzę. Widzisz typa?
Nie, bo nie mogę tak kamerki obrócić. O Boże, to jest taki drugi CS.
Gdzie ten typek, kurde? Nie widzę.
38 GS, a dobra, odnowię sobie. Wezmę sobie czwórkę z Globala i strzelę mu w dupę. Ile ja tego mam? Albo granata wezmę z Globala. 850 tylko. Ciekawe jak to działa.
Gdzie ten, kurde, typek jest, kurwa?
No na tej straży dalej chyba, nie? Albo po prostu biegnie po mojego luta, więc kamp tam na niego.
Nie, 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 albo się wylogował.
No, możliwe.
Nie ma go, kurde. Wylogował się.
To teraz ogarnij, czy nie ma ich tam więcej, czy coś. Ok.
Zbiorę twój lód. Katanę najbardziej. No lol, nie mogę wziąć, fuck yeah.
Ja już tam wybijam. To było 19. Hehe.
Witajcie po przerwie. Tutaj akurat Pita zastrzelili, ja się uchowałem.
No, wywal mnie w dupę, ale żyję, jestem to!
No, zaraz się pokażę. O, pięknie to sklepu.
Ten zwinę jakąś szczurkę ostry jak przecinek.
Ale dobre miałem oko do kościa. A jakby nie mnie, jakby nie ja, to by ciebie zabił, mnie by zabił i by...
No.
<coughs> O Jezu.
Dobra, Maniek, bo ja już mam 9% tego gówna.
No dobra, to znowu robimy cięcie i zobaczymy się na innym serwerze. Na razie. No. No jesteśmy z powrotem. Kończymy ten odcinek.
Ja idę.
On idzie na obiad, ja też. Na razie, pa pa.